No i po robocie. Godzinka i ziłek wydmuchany. Co my tu mamy? Leylandzika. Pyrka sobie. A ma już dwa miliony nakręcone. Tak faktem, że nie na tym bloku. Bo jednego pechowego razu dziadek zapomniał wody spuścić i blok nam zamroziło. Ale w S T W leżał drugi. Wszystko przełożyliśmy z naszego do ten blok. Nawet tuleje stare przycisnęliśmy. To są tylko nowe pierścionki. Teraz mamy go jako magazyn na kółkach. O, idzie Zośka. Mój pomocnik. Bez niej bym w ogóle tego nie dał rady dzisiaj ogarnąć. Skrzynia jest oryginalna. Ziła. Synchronizowana nawet jeszcze. Rama była przedłużona. Konkretna. Tak sobie myślę. Jeszcze jedną oś do tyłu dołożyć. Kabinę zwalić, obciąć, nożyce zrobić i będzie przyczepa do ruska. Z przekaźnika będzie napęd. A nie ma miejsca, gdzie to nie wyjdzie. Burtę zrobimy wyższe. Szkoda, że nie będzie można tego zarejestrować, no ale pal licho. Jakoś dojedziemy.